What it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow.
Siemanko wszystkim, z tej strony Ouszyija. Witam Was w kolejnym odcinku z Farminga Simulator 18. Dzisiaj z nami jest Filipek89, specjalny gość.
Siema.
Może jeszcze raz, bo powiedziałem.
Siema.
I dzisiaj gramy na dwóch serwerach, bo niestety nie dało nam nas się połączyć, gdzie wczoraj robiliśmy to samo i się udało, więc dzisiaj przyznam wam się, że podchodzę do tego odcinka drugi raz, gdzie przed chwilą walnąłem tak mocno telefon, że aż mi ręka zaswędziała. Dlaczego? Dlatego, że kontynuowałem żniwa kukurydzy, a mi wyłączyło, kurde, nagrywarkę, jak robiłem screena, bo mi telefon zgasł. Nie wiem dlaczego, ale tak się dzieje. Więc zacznijmy te żniwa. Jeszcze tamte robiłem, myślę, że będzie spoko odcinek. Tamte żniwa robiłem, zaraz się tam przesiądę. Tutaj na tym polu robiłem żniwa, ale to coś mnie wyłączyło, no. Wiecie? Dobra, gdzie jest mój ten? Dalej, dalej, nie, no kurde, muszę coś porządek zrobić, dobra. Jedźmy dalej, bo zaraz mi wyschnie i będę miał tyle z kukurydzy, kurde. Jeszcze dzisiaj, może Filipku, ty powiesz, jakie mamy zamiary na ten odcinek, bo mi się już, no po prostu mi się nie chce, bo przed chwilą to mówiłem to samo. Powiesz? Jakie mamy zamiary? Teraz.
No to mamy ten, no to trzeba kupić świnię, zaorać.
I posiać, nie?
No.
No. Dzisiaj będzie wyjątkowo dłuższy chyba odcinek. Jak się z tym uwinę szybko, to będzie krótszy, a jak będzie dłuższy, to będzie dłuższy. Ale mam dużo sprzętu. No widzicie po samym stanie konta. <laughs> Może pochwal się tutaj widzom, co teraz robisz.
Bele.
Belujesz, tak?
No.
No, dobra. To jeszcze jeden, jeszcze dwa, trzy paski może zostały. No, może trzy, tak. Cztery tak może. Bo tu wchodzi na trzy, to dwa. Chyba, że będzie cztery, nie wiem jak jeszcze. Ale tamten odcinek mnie bardzo mocno zdenerwował, bo mój telefon dostał takiego gonga. Się przyznam, że aż mi ręka zaswędziała i był bardzo głośny chlas.
Dobra, zrobię takiego freeza normalnie. Może w kolejnym odcinku jakiś poradniczek, skoro ktoś nie gra w 18, ale gra w 17, w 16. Co ty na to, Filipku? Zrobimy poradniczek, nie? Na pieniążki.
No.
W każdym farmingu działa to tak samo, jak to sprawdzaliśmy. Ściągnęliśmy wszystkie farmingi, które są dostępne od Jane Software. I to działa, nie?
No.
Może pokażę wam to w kolejnym odcinku, tak jak już mówiłem. Dobra, 80%. Chodź tu. Ej, on nie chce mi podjechać, muszę być na polu chyba. No podjedź ty, kurde. Widzicie, jakie to ham? Nie chcę podjechać. Ja mu dam, żeby sam podjeżdżał. Dobra. Dobra, cofam, cofam, cofam. Sięgnie. Ile będzie, ile będzie, ile będzie? 90? No mało niby, mało. Więc dzisiaj świnie, w sensie krowy, mają tutaj dużo żarełka. W sensie trawsko muszę jej jeszcze nakosić, ale to tam się zrobi. Ale mają tam dużo jedzonka, więc teraz jeszcze zrobimy to. Bierzemy ten kombajn, tutaj go zostawiamy do portu. <laughs> I jak tutaj będzie nam gościu tutaj orał pole, jedno, a ja drugie, później będę... Nie no, dwóch gości będzie orało pole. Teraz, żeby się tu mieścił. I tak headery nie mają tutaj nic do znaczenia. Dobra, bo headery w ogóle nie mają kolizji. Dobra, biorę tego. Ten może nie, bo ten nie daje rady. Muszę wziąć JCB. Tego największego tutaj, nie wiem, czy się uda. Halo, panie JCB. Muszę się poprzesiadać trochę. O, byłem, jestem. Nie, to nie ten. Dobra, jestem JCB. I gdzie ja tu miałem te? Tu. Czy mnie okradziono? Gdzie są kultywatory? Filipek?
Nie wiem, gdzieś położyłeś.
Bo nie ma kultywatorów. Rozglądam się wszędzie, nie ma kultywatorów.
Zobacz w sklepie, czy w ogóle kupiłeś.
Faktycznie, mogłem nie kupić. Ale nie, no ja kupowałem kultywatory. Nie, siewniki to nie. Siewnik też. Muszę sprawdzić. Nie, no jest kupiony jeden. A kultywator?
Kultywatory.
No miałeś.
No, kupione. To gdzie one są?
Jeden.
Nie, no tak sobie znikły. Tak by sobie nie znikły. To nie miało być w planach. Bo ja je zawsze tam kładę, ale tam ich nie ma. Dobra, widzowie, ja je znajdę, widzimy się za chwilę. Dobra, widzowie, ja je tutaj położyłem, a później zapomniałem, że tutaj one stoją.
Dlatego daj.
Ale jestem debilem. Totalnym. Dobra, to może na tym tutaj polu będzie mi agretował. Dobra, tutaj też. A to może później, bo ja tutaj chcę tutaj zrobić balowania. No. I może się pojawi nowa gra na kanale. Wiesz, Filipku, jaką mam na myśli?
No.
Powiedz jaką.
Nie, nie powiem. Dopiero się dowiem. <laughs> Dowiedzą, jak będziesz grał. Nagrywał.
Powiem tylko, że to jest, że to się nazywa na G, Y i później coś C. Musicie się sami domyśleć, pisać komentarze. Dlaczego on nie jedzie? Aha. Dobra, więc jak on sobie tutaj kultywatoruje, to ja pojadę już z tym właśnie tam. Szkoda, że się nie da dwóch przyczep podczepić, nie?
No.
Fajnie by było. Pojadę tam i zrobię już ten tutaj, no, bajzel. Czy jak to się mówi? <laughs> Bajzel. Dobra, już jestem niedaleko. Właściwie już jestem przed... O kurde, ile bel.
Duże pole.
Musimy to na miniaturkę wsadzić. Weź zrób screena.
No to zrobię, jak będzie całe te.
Dobra. Ale mi się coś wydaje, że to miejsce jest znane z Farminga 17. Takie mam podejrzenia. A ty jakie masz? Te same chyba, nie?
No, te miejsca takie.
Takie znajome jak w 17.
No.
Dobra, to teraz jadę sobie po... Dobra, ten ciągnik tu zostawię może. Dobra, jadę sobie, muszę wsiąść do samochodu. Co on znowu? Naprawdę nie umiesz wycofać, ty kurde. Nie powiem, kim ty jesteś, bo jesteś kurde frajerem. To się wytnie. Naprawdę nie umiesz się wycofać z tego. Zaraz mi się tam zatnie, będzie tyle. Dobra, to ja biorę mój samochód.
Miał być samochód. Dobra, jest. Miał być samochód. Dobra, jest samochód. Dobra, biorę i jedziemy po świnie morskie. <laughs> Ciekawe, czy w 18 mogą zdechnąć tak jak w 19. Na pewno w 20 będzie coś takiego. No.
Jeszcze trochę i będzie odcinek z 20.
No. Prawda. Będzie na pewno. No, co tu się stało? Widzowie, telefon mi spadł. Ale nic mu się nie stało, bo on jest przejroczysty. I wpadł pod ziemię. <laughs> Nie żartuję. Nie no, musi być trochę zabawy na odcinku. Nie no, wolę naprawdę jechać tym gruchotem niż tym złomem. On nie daje rady. No naprawdę jest mój telefon przejroczysty i wpadł pod ziemię. <laughs> Nie, żarcik. Ale coś się stało i mi się wyślizgnął.
Dobra, idę zwozić belę.
Dobra, to zwóź. Szkoda, że nie ma twojej perspektywy. Niedługo może będzie. Dobra, trzeba się zatrzymać, choć... Ej, właśnie, nie ma stopu, to mogę jechać. Ale i tak się zatrzymałem XD. Dobra, szybko, bo się nie wyrobimy z tym jeszcze siewy. Cholipa, on może zaraz zamknąć. Może niedługo pojawi się odcinek z moim sąsiadem tutaj ze wsi. Miał do mnie przyjechać, ale on mieszka w drugiej wsi tutaj. Zaraz wam pokażę na mapce, gdzie on mieszka. Czyli mój kolega, który siedzi obok, on mieszka sobie też na tej wsi. W sensie w naszych postaciach, tak to naprawdę to mieszkamy w tym samym domu, tylko na innych respawnach. Prawda czy nieprawda? Prawda.
Mhm.
No dobra, no szybciej się nie umiesz wlec tym gruchotem. Nie, no te auto to jest do nie powiem do czego, ale to jest do D.
Dupy.
Bo mi zdejmą film. No dobra, stop, ja tego nie lekceważę. W sensie lekceważę. Tutaj trzeba skręcić. To może driftem? <laughs> Dobra, jesteśmy chyba na miejscu. Ciekawe, czy pan nam otworzy, bo miałem być godzinkę temu. W sensie tutaj w grze. Dobra, zakupmy świnię. Dobra, świnia, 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 świnia. No więcej chcę, halo. <laughs> Nie da się. Zaraz przywiozę jeszcze więcej, jak nie, to ja sprzedam. Dobra, skręcamy tutaj. To jest moja gospodarka tam gdzieś? Nie wiem. Ale ja tu skręcam, bo tutaj zaraz będę skręcał. Ej, ale to było dziwne. Ja tutaj skręcam, bo zaraz tutaj będę skręcał. O, tutaj o co mi chodziło, bo tu jest ten skrót. Taki mapowy.
Mój kolega mieszka... W której ty części mieszkasz? Pokaż. Tu czy tu? Tu gdzieś mieszkasz, nie?
Mhm.
<coughs> Przepraszam. Ty mieszkasz niedaleko... Przepraszam. <laughs> Niedaleko młynu tutaj tego, prawda?
Tak.
Dokładnie. Jak się uda, to może w kolejnym odcinku przyjedzie tutaj do mnie. Oczywiście tutaj w grze, nie? No w zasadzie też musi być naprawdę. Dobra, nie pojechałem przez moją wieś. Ale ten gruchot się nie wlecze. Nie wlecze. Jeszcze jeden kurs będzie. Dobra, jeszcze belowanie, o kurde. Te bele to ja sobie zważę poza odcinkiem. Teraz ja go tutaj szybko przestawię na tamte pole. Tego tutaj typa. On ma tutaj być na tym polu teraz. Ale najpierw to musi sobie wziąć belarkę. Nie wiem, czy się da do bel właśnie brać pracownika. Da się? Żeby belował?
Tak.
Da? To dobrze, bo nie muszę tego robić. Dobra. O, jedź, złomie. Dobra. JCB sobie daje radę. O, i patrzcie, jaki ja mam bug. Filipek, zobacz tutaj. Patrz, jaki mam bug. Podjadę kawałek, już mi się bela robi.
No to ja też tak mam.
Patrz.
No. Też tak mam.
Dobra, to niech sobie tutaj pracownik jedzie.
Zresztą widziałeś, ile mam bel.
No, widziałem, widziałem. To fajnie, nie? Więcej bel, więcej krów, kurde.
No, muszę jechać na zakup krów.
Ja właśnie kupuję te.
Mam tylko 10 krów.
Ja kupiłem świnie, teraz jadę je zawieźć. Dokładnie to mam ich 8, bo tyle się mieści na przyczepce. Tutaj tej takiej do świń. Konie, to ja bym chciał konie w tym farmingu, ale nie da się tego. Ja jest 20, ale na Androidy 11. Jak będę miał nowy telefon, to się pojawi ta gra.
A ja mogę zgrać.
No ty możesz. Ale ja nie mogę. Dobra, jesteśmy. Wyładuj, wyładuj, wyładuj. A czajcie to, że ja nie mogłem wyładowywać krów? Tych? Jak robiliśmy to poza odcinkiem tutaj u mojego kolegi, jak graliśmy razem?
No to pamiętam.
Nie mogłem w ogóle wyładować krów tutaj, w sensie świń. Ile razy powiem krów?
Dobra, już nie będę tym jechał, tylko się podczepię. Dobra. Ile ich jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. A ja tylko 8 kupiłem. To mi dodali od firmy chyba jedną albo dwie. Chyba w gratisie za pierwszy raz. Dobra, wysypuję się, wysypuję się, wysypuję się, wysypuję się, wysypuję się. Aha, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Coś mi się zrobiło. Chcę zakupić te... Co jest? Ej. A ty co, czego znowu? No nie umiesz tego ominąć?
Jezu, ile beli jest.
No dużo.
To zobacz, ile ja mam.
O, pociąg jechał w końcu. No dużo. Weź sobie tą samą zbierankę. Co jest? Patrz, co mi się stało. Farming się popsuł. Dobra, widzowie, widzimy się za chwilę. Jak to mi się w ogóle... Jak to mi się w ogóle uda?
Dobry, dzień dobry.
Kurde! Coś tu się stało. Ej, telefon mi się popsuł. Kurde! Nie da się wyłączyć nawet. Co jest? Halo? Panie telefon? Popsuł się pan?
Od czaskania.
<laughs> Dobra, widzowie, w tym odcinku to będzie tyle. Jeżeli wam się podoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, my się z wami widzimy w kolejnym odcinku. Na razie.
Nara.